W prezentowanym odcinku przedstawimy sposób ustawienia programu do produkcji seryjnej paczek. Wybieramy klawiszem monitorowanie pracy, następnie ustawianie ilości. Wybieramy jedną z pustych pozycji, które wiemy, że są jeszcze wolne. W tym momencie wybierzemy pozycję osiemdziesiąt. Wciskamy połączenie, potwierdzamy. W tym momencie możemy nazwać nasz pusty zestaw test. Wciskamy Enter i wybieramy moduły, które mają pracować dla tej formuły, czyli moduł czwarty, moduł siódmy i moduł dziewiąty. Z modułu czwartego chcemy mieć wyliczone dziesięć elementów, z modułu siódmego cztery, z modułu dziewiątego jedenaście. Wybieramy, że wszystkie te elementy mają się znaleźć w jednej paczce. Następnie wybieramy długość paczki. Zakładamy, że będzie to dziesięć centymetrów, czyli sto milimetrów. Chcemy wyprodukować tych paczek sto. Ustalamy górny i dolny limit wagi. Mieliśmy wprowadzone wcześniej wartość paczki, która nas interesowała, siedemdziesiąt trzy jednostki. I dajemy zapisz, aby zapisać program. W tym momencie program został zapisany pod pozycją osiemdziesiąt. W każdej chwili możemy wrócić do poprzedniej, wybierając z listy Lotos Klient. W tym wypadku naciskamy połączenie i mamy poprzedni program z wybranymi modułami i ilościami. Możemy z kolei kolejny raz wrócić do naszego testowego programu. Wybraliśmy połączenie, potwierdzamy i mamy nasz program przygotowany. W momencie, gdy mamy wszystko sprawdzone, potwierdzone, wciskamy klawisz akceptuj zmianę i uruchamiamy procedurę pracy, naciskając klawisz start.